Istnieje ogromne prawdopodobieństwo, że jeśli uczysz się angielskiego od przynajmniej piętnastu minut, to znasz słowo go. Jednak czy znasz też jego inne znaczenia? Czy wiesz, że gdy w języku angielskim połączy się jedno słowo z innymi słowami, to mogą one mieć czasem całkiem inne znaczenie niż znaczą pojedynczo? Dlatego już od samego początku warto mieć tego świadomość i warto się nastawić, że czasem angielski nas może zaskoczyć. Dziś chciałbym przedstawić Ci kilka takich wyrażeń właśnie ze słowem go, które w dodatku będą bardzo popularne i bardzo przydatne. Jako ciekawostkę dodam, że bez większego starania się mógłbym znaleźć około stu wyrażeń z tym słowem go w połączeniu z innymi słowami. To, co ja tutaj pokazuję, to zaledwie kropelka w morzu możliwości, dlatego Ciebie zachęcam do dalszej eksploracji. I ostatnia informacja, warto pamiętać o tym, że słowo go będzie zamieniało się w czasie przeszłym na słowo went, gdyż go jest czasownikiem nieregularnym, czyli go w present simple, go jako teraźniejszość, natomiast went coś, co się stało w przeszłości. Warto o tym wiedzieć, bo gdy będziemy używać tych wyrażeń w odniesieniu do czasu przeszłego, to wtedy zamienimy sobie go po prostu na went i za chwilę Ci to udowodnię. Pierwsze wyrażenie go on oznacza najczęściej trwać. Trwać też czymś. Możemy powiedzieć life goes on, czyli życie się toczy, życie trwa. Ale po co nam to wyrażenie, żeby filozoficznie sobie kiedyś powiedzieć life goes on? No niekoniecznie, ponieważ tego go on możemy użyć w sytuacji, gdy na przykład chcemy, żeby ktoś coś kontynuował, ktoś coś mówi, na przykład przerwał z jakiejś przyczyny i my możemy wspomóc tę osobę, mówiąc na przykład go on, albo ktoś, nasz rozmówca może tak do nas powiedzieć. Takie go on, albo keep going, widzisz, go, keep going, keep going, kontynuuj mówienie tego, tak by to mo- mogło zostać przetłumaczone. I takich wyrażeń, które będą nas albo poganiały do czegoś, albo wyrażały chęć kontynuacji, będzie kilka, między innymi też go ahead. Go ahead, czyli takie śmiało, śmiało, zrób coś. To może być naprawdę w najróżniejszych sytuacjach. Weźmy taką sytuację z filmu, taką lekko negatywną. Jest dwóch bohaterów, jeden chce uderzyć drugiego i ten jeden mówi go ahead, do it. Śmiało, zrób to. Widzisz, prowokuje go w taki sposób. Ale może to być też sytuacja pozytywna, gdy na przykład ojciec zachęca swojego syna do zrobienia czegoś. Go ahead, boy, you can do it. Widzisz, wszystko zależy tak naprawdę od kontekstu. Kolejny zwrot, there you go, taki mam wrażenie bardziej amerykański, taki z amerykańskich filmów. I on najczęściej oznacza dwie rzeczy. Może oznaczać takie proszę bardzo, gdy coś komuś dajesz, możesz powiedzieć there you go, ale, uwaga, uwaga, może to być też potwierdzenie, że ktoś robi coś w odpowiedni sposób. Takie właśnie tak. Wyobraź sobie taką sytuację, że instruujesz kogoś, pokazujesz jakąś manualną czynność. Na przykład kleicie coś, pomagasz tej osobie, ta osoba zrobiła to w odpowiedni sposób i ty mówisz there you go, czyli dobrze, dobrze to robisz. Kolejny zwrot go for it. Użyjemy go wtedy, gdy będziemy też chcieli kogoś zachęcić do czegoś. Takie trochę podobne do go ahead. Go for it, czyli dosłownie idź po to, idź po coś, śmiało, zrób to. I znów wyobrażam sobie bójkę czy sytuację przed bójką i jeden z tych walczących mówi come on, go for it, zachęcając tego swojego przeciwnika do ataku.
Więc w zależności od sytuacji usłyszysz to pewnie w różnych scenach, w różnych życiowych momentach. Kolejny zwrot z takim dziwacznym słowem jak through. Przeczytamy to jako through. Ale jeżeli masz problem z, z tym dźwiękiem T H, to możesz wypowiedzieć to jako through, go through. Go through oznacza przejść przez coś, przetrwać coś, czy też doświadczyć czegoś. Dosłownie iść przez, ponieważ właśnie to through oznacza przez coś. Czasem jest to synonimem ze słowem by. By przez coś, nie bye bye, tylko takie by. I tutaj może to go właśnie zamienić się w went, jeśli powiemy o jakiejś sytuacji z przeszłości, bo można powiedzieć we went through this, czyli przeszliśmy przez to, przeszliśmy przez jakąś trudną sytuację. Go może być też synonimem słowa become, czyli stawać się. Bardziej będzie to kolokwialne, to będzie taka sytuacja raczej nieformalna. Gdy na przykład powiemy go plus jakaś cecha, na przykład go grey. Grey oznacza kolor szary, ale ten zwrot go grey będzie oznaczał stawać się szarym, jakby iść szary i twój rozmówca zrozumie, że chodzi ci o siwienie, o siwienie włosów po prostu. Albo he goes bald, czyli on łysieje, czy też deaf, deaf z kolei głuchy, on głuchnie. Jakby taka logika jest tego zwrotu. So go plus jakaś cecha i wtedy mamy osiąganie tego, tego stanu, o którym mówimy. Kolejny zwrot to go off. Off, jak wiemy, to jest zazwyczaj wyłączanie czegoś, kończenie czegoś. On z kolei jest przeciwieństwem tego. Nawet na zabawkach mamy on, włączyć i off, wyłączyć. Zatem go off to będzie jakieś iście i kończenie czegoś, jakby iście w kończenie czegoś. Taka logika. Go off może też oznaczać odpuścić coś sobie. Zatem jeśli do mojego rozmówcy powiem go off, odpuść sobie, na przykład yy, nie śmiej się ze mnie, don't make fun of me, go off, odpuść. Ale, co może być teraz ciekawostką dla wielu, to go off może być użyte w takiej sytuacji w czasie przeszłym, czyli go zamienia nam się na went i może być to w takim zdaniu the bomb went off in, na przykład in the U S A. Went off będzie oznaczało wybuchła. Ta bomba jakby doszła do końca. Taka będzie logika tego zdania. I jeszcze jedna ciekawostka odnośnie tego zdania. Zauważ, jak wymawiam słowo bomb. Nie mówię bomb, bomb, ponieważ to jest niepoprawne, gdyż ten dźwięk B jest to B nieme. Mamy jeszcze kilka takich słów z B na końcu, gdzie tego B po prostu nie wymawiamy. Na przykład climb. Climb piszemy jako c, l, i, m, b, oznacza wspinać się, ale wypowiadamy to jako climb. Climb up. Go by. Mówiłem przed chwilą, że by jest często synonimem ze słowem through, czyli przez, czyli dosłownie iść przez, go by. W tym przypadku oznacza to mijać coś. Go by, po prostu mijać. Może to być użyte w takim zwrocie life goes by, czyli życie mija, widzisz? Life goes by, jakby idzie przez, ale też może być to użyte w takiej sytuacji. She went by, czyli ona przeminęła gdzieś obok mnie. She went by five minutes ago. Bo widzisz, go zamieniło nam się na went, ponieważ to była sytuacja w czasie przeszłym. So she went by. Kolejny zwrot ze słowem go to go away, but no, not you, not you.
Czyli go away oznacza odejdź, odchodzić ogólnie. Gdyby powiedzieć do naszego rozmówcy go away, to wtedy ta osoba się wycofa, odejdzie gdzieś, wyjdzie prawdopodobnie z budynku. Takie polecenie właśnie byśmy jej dali, ponieważ away oznacza z dala czegoś. He went away last year, czyli on odszedł w zeszłym roku. Przedostatnia propozycja, bo za chwilę będzie mały bonus. Go against. Against to jest przeciwko komuś, czemuś, coś przeciwko. So go against oznacza sprzeciwiać się. So you can't go against my rules. Nie możesz sprzeciwiać się moim zasadom, na przykład. Albo you can't go against tradition. Nie możesz sprzeciwiać się tradycji. Dosłownie nie możesz iść naprzeciw. Tak by to zostało zrozumiane. I na sam koniec let it go, czyli pewnie już znasz ten zwrot, po prostu mam tę moc. Oczywiście to żart, ponieważ let it go oznacza odpuść. Odpuść coś sobie. Gdybym powiedział do swojego rozmówcy let it go, to oznacza, że jego wysiłek jest daremny, że powinien ten rozmówca sobie odpuścić swoje działania. Moi drodzy, tak jak powiedziałem na początku, to nie jest wszystko. To jest zaledwie taka mała kropeczka w morzu możliwości zwrotów z użyciem słowa go, ale ja się nigdzie nie wybieram. Jeżeli ten materiał Ci się podobał, to po prostu zostań ze mną nieco dłużej. If you like the video, you can let me know and you can share the video. Możesz udostępnić też ten materiał. Żegnam się oficjalnie i do zobaczenia już niebawem. Cześć!